Siemka. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam deskorolkę. Pokazać i ostrzec przed blatami z Birdhouse'a. Otóż jak tu widać właśnie znak firmy Birdhause. Otóż jeździłem niecałe trzy godziny od zakupu. Deska kosztowała dwieście osiemdziesiąt złotych, więc to nie tego. Nie są to małe pieniądze. A po już tych trzech godzinach jazdy pękła mi deska. Tutaj jak, to, jak widać, tutaj właśnie te pęknięcie. Pękła dwie, odeszły aż dwie warstwy tutaj. I no niestety powiedzieli, że no nie przyjmą, nie przyjmą tego zwrotu. I chcę was ostrzec przed tym, właśnie przed takimi zakupami w Birdhouse'ie. Na szczęście przykleiłem, już jakiś czas się trzyma. Niestety po kolejnym czasie, niedługim od tamtego, pękła, odprysnął tak jakby kawałek, no, blatu, jak, jak widać. No nie jest za ciekawie. No i nie wiem, tak ostrzegam was przed e, kupywaniem takiej deski z Birdhouse'a. I chciałbym jeszcze e, dodać, że kolejną wadą jest właśnie e, ścieranie. Tutaj jest śliskie, tu jest kompletnie śliskie, to jest grip i tu jest ten śliski grip. Otóż kilka razy w jakiś bardziej mokry dzień poszedłem pojeździć i po prostu było mokro, wilgotno. Jak wdepnąłem, po prostu pojeździłem, to się zaczął, zaczął ścierać pod wpływem tej wilgoci. Otóż w mojej poprzedniej desce, która była tańsza, tak nie było. No i to by było na tyle. Na razie.